No i wtedy wyjął ten sekator i ciach, ciach.
No, tak.
No.
I wstawiłem.
Ale ty jesteś wyprostowany teraz.
Ja wiem, ale powiem ci, że w tych wentylatorach i tych wideo to jest tak, że...
Niestety, no. Ale mówisz, że... Była taka sytuacja, że się spotkaliśmy z kolegami, no i się no. No. I wtedy wyjął ten sekator i ciach, ciach.
No nie mów, że mu obciął palca.
No naprawdę. Miał palca, ciach i dwóch palców mu obciął.
Ja pierdzielę. Naprawdę?
No. Ty, słyszałeś?
No. A to stąd chyba, nie?
Gdzie to? To tu, no. To chyba tu.
Też mi się tak zdaje.
Sprawdźmy.
Leave her alone.
Jest tam ktoś?
Naprawdę tam ktoś jest.
Naprawdę ktoś tam jest. No nie dosięgnę, Arek, weź mi się podstaw tutaj. Zobaczymy, co tam jest.
Tak?
Leave Britney alone! Please! <laughs> Leave Britney Spears alone right now!
E tam, Arek, idziemy.
Tak.
No.
Leave Britney alone! Please!